Grypa była, jest i będzie. A ja, koncentrując się na, na najważniejszych faktach, powiem, że naj, najprawdopodobniej nowy sezon grypowy będzie ciężki, ten co nadchodzi. I to opieram się nie tylko na takiej prostej logice, jak mawiał Lejzorek Rojtszwaniec, bohater powieści Ilji Ehrenburga, że jak zwalniają, to będą zatrudniać, jak zatrudniają, to będą zwalniać. Czyli że jak było w zeszłym roku mało, to w tym roku będzie dużo, ale mamy bardziej poważne przesłanki epidemiczne. I najlepszy dowód to, co się działo z, z zakażeniami R S V, których w tym roku było mniej więcej dwa razy więcej niż, niż w roku ubiegłym, no bo rzeczywiście populacja nieodporna się po prostu zwiększyła. Powiem o ogromnej chorobotwórczości grypy, która jest zagrożeniem zwłaszcza dla najsłabszych, czyli najmłodszych, najstarszych i tych przewlekle chorych. No i to, co stanowi chyba clue te, tego wszystkiego, że szczepienie pozwala zapobiec grypie albo przynajmniej złagodzić jej przebieg. Jeżeli COVID nas czegoś nauczył, to nauczył nas jednej rzeczy, że złagodzenie przebiegu jest równie ważne jak niechorowanie, dlatego że podstawowym, podstawowym zarzutem osób, które się nie szczepią przeciwko grypie, jest to, że kiedyś się zaszczepiłem i zachorowałem. No tak, ale jak zachorowałem, prawda? To, to jest równie, równie ważne jak, jak, jak to, czy w ogóle. Grypa nas goni, podobnie jak COVID. Jeżeli ktoś ma, ma, jest podatny na grypę, to prawdopodobnie zachoruje. Zaraźliwość grypy jest ogromna, ponieważ y, nawet większa niż, niż kowida, bo też drogą powietrzną się, się przenosi. Y, Dzieci, zwracam uwagę, są tymi głównymi, głównym rezerwuarem grypy w, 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 i do tego jeszcze przenosicielem, dlatego że są znacznie bardziej zaraźliwe, a i w ich drogach oddechowych, w tych wydzielinach dróg oddechowych stężenie wirusa jest znacznie większe niż osób dorosłych. Jeszcze zachowania dzieci. Proszę Państwa, dzieci, wiadomo jak to, dzieci są bardziej socjalne, rzucają się na ręce i tak dalej, wchodzą na, chcą się całować, przytulać i tak dalej, co sprawia, że idealnie przenoszą grypę. Grypa lubi dzieci. Potwierdzają, potwierdzają to dane epidemiczne. Odsetek chorych dzieci sięga czterdziestu procent, podczas gdy dorosłych dziesięć procent, prawda? A daje to niestety czasami efekt domina, bo wiadomo, że wiek jest i będzie największym czynnikiem ryzyka zgonu, więc często te osoby starsze najbardziej cierpią, jak, jak się z dziećmi skontaktują. Ja chorobotwórczość grypy przedstawię w skrótowym zarysie, bo tu się wiele nie zmieniło. Ten wykres po lewej stronie przedstawia, kto się zaraża grypą. I proszę zwrócić uwagę, że jednak odporność krzyżowa dużo daje, bo wraz z wiekiem odsetek zakażonych osób maleje. Co drugie dziecko się w pierwszych latach życia zaraża, a tylko dziesięć procent dorosłych. Ale zakażenie to jedno, a jego następstwa to jest zupełnie inna sprawa. I te następstwa macie Państwo po prawej stronie, na tych mniejszych wykresach. Ten wykres od góry przedstawia, kto choruje na książkową grypę. Taką, że nagle dostajemy gorączki, łamie nas w kościach, czujemy się fatalnie, boli nas głowa. Tak chorują najczęściej dzieci w wieku szkolnym, tak można w uproszczeniu powiedzieć, bo między piątym a czternastym rokiem życia jest słupek najwyższy, aczkolwiek w każdym wieku taki przebieg się zdarza. Ale znacznie poważniejszą sprawą jest, jak grypa kogoś zaprowadzi do szpitala. I proszę zwrócić uwagę, że ten wykres już zupełnie inny. Tutaj skrajności wiekowe. Pewnie, że pechowcy znajdują się nawet w przedziale wieku dwadzieścia do dwadzieścia cztery, kiedy najtrudniej trafić do szpitala z grypą, ale zdarzają się, ale najwięcej to, to są dzieci w pierwszych pięciu latach życia i osoby po sześćdziesiątym piątym roku życia, umównie osoby starsze. Proszę zwrócić uwagę, że słupki są równej wielkości, czyli do szpitala może trafić równym prawdopodobieństwem małe dziecko, co osoba starsza. I wreszcie kogo grypa zabija? Grypa zabija oczywiście głównie osoby starsze, ale słupki są w każdej grupie wiekowej i gdybyśmy przeliczyli ten najmniejszy słupek tych u dzieci w pierwszym roku życia na utracone lata życia, czyli nie ilość zgonów, tylko utracone lata życia, to by się okazało, że te słupki się wyrównują, bo wiadomo, że małe dziecko to żyłoby jeszcze z osiemdziesiąt lat średnio, a osoba starsza już ma tą perspektywę dalszego trwania życia znacznie krótszą. I to daje dane epidemiczne. Ja się cofnąłem celowo do czasu przed pandemią, no bo pandemia wszystko zmieniła, prawda? Ale jeszcze w dwa tysiące osiemnastym roku, proszę zwrócić uwagę, zgonów z wszystkich przyczyn w sezonie grypowym, w sezonie, kiedy są zapalenia płuc, kiedy jest grypa, jest o kilka do kilkunastu nawet, jak w przypadku lutego, procent zgonów więcej niż w pozostałych okre-, okresach roku. I to jest, proszę Państwa, coś niesamowitego, bo my wiemy, że głównie przyczyną zgonów w Polsce to są, to są choroby sercowo-naczyniowe, to są udary, to są nowotwory, a jednak to niemożliwe, żeby nagle tych, tych chorób było więcej o kilkanaście procent w, w, w okresie chłodnym, w chłodnym porze roku. Po prostu przychodzi wtedy grypa i grypa, tak jak przysłowie arabskie to, to ilustruje, jest tą słomką, która łamie grzbiet wielbłąda. Proszę Państwa, poszukałem, pozwoliłem sobie poszukać takie zdjęcia. Tak, wielbłądy bywają obciążone. Ja wiem, że siano to może nie jest takie ciężkie, ale Arabi słusznie mówią, że jak się położy za dużo, to ten wielbłąd tego, tego nie wytrzyma. I często właśnie grypa jest, jest tym, tym, tym źdźbłem, jest tą kroplą, która przelewa czarę, że po prostu osoba schorowana, osoba wiekowa, to tak naprawdę umiera na, na, na grypę. Mówi się, że w zeszłym roku grypy było mało. No, dwa miliony podejrzeń zachorowań to wcale nie jest mało, z tego kilkaset tysięcy wśród dzieci, ale zwrócę uwagę, że rzeczywiście bywało gorzej. Były lata, że mieliśmy ponad pięć milionów zgłoszeń, że kilkanaście tysięcy osób trafiało do szpitala i te dane są wiarygodne, bo w szpitalach zazwyczaj potwierdzamy etiologię, czyli to już jest pewne, te miliony to może są takie, powiedzmy, niepotwierdzone, ale te tysiące hospitalizacji, które mają znacznie większe znaczenie, to już jest, to już jest konkret. W zeszłym roku było z powodu grypy hospitalizacji prawie pięć tysięcy, to jest, to jest, wydaje się niedużo, ale zwrócę uwagę, że w tym roku może być znacznie gorzej, ponieważ pandemia rozwija się w sposób wykładniczy. I my, proszę Państwa, nasz umysł jest nieprzystosowany do myślenia wykładniczego, bo my myślimy liniowo. I żeby to Państwu powiedzieć, to ja cofnąłem się do przykładu ze szkoły średniej, Z pytaniem takim, co Państwo wybieracie? Co jest większą kwotą, mówiąc krótko? Milion złotych czy jeden grosik podwa- podwajany przez miesiąc? Czyli dzisiaj jeden grosz, jutro dwa grosze, potem cztery grosze, potem osiem groszy. To są cały czas małe sumy, ale y, chciałbym, żebyście Państwo obstawili, co nam wyjdzie po miesiącu. Czy będzie milion większy, czy ten wynik pomnażania dwóch grosików. Bo to jest właśnie wzrost wykładniczy. I oczywiście, jak się Państwo domyślacie, więcej wychodzi tutaj. Wychodzi dokładnie dwa do trzydziestej, to jest dziesięć milionów siedemset. I proszę zobaczyć, co na początku wydawało się bardzo czymś nieistotnym, pod koniec to już są ogromne liczby. Dzień wcześniej było pięć milionów, dzień wcześniej dwa i pół, potem milion, prawda? I dokładnie tak jest z pandemią, że jeżeli troszeczkę dłużej potrwa epidemia, to te liczby chorych mogą być zdecydowanie, zdecydowanie wyższe. To jest taki efekt, nazywam to śnieżnej kury, tak, kuli, także czas tą, tą, tą grypę za, zatrzymać, a jedyny sposób, i to też COVID nas nauczył, że lockdown daje efekty na krótkie, krótki czas. Może można spowolnić, można zmniejszyć chwilowe przeciążenie systemu ochrony zdrowia, ale nie od, od lockdownu nikt przed kowidem nie ucieknie, tylko po prostu później go COVID dorwie. Jedynym sposobem, żeby zatrzymać, to, to, to jest, to jest, to jest szczepienie. I proszę Państwa, jak powiedziałem, szczepienie, jeśli chodzi o punkt końcowy w postaci, żeby w ogóle nie chorować, taki ambitny bardzo punkt końcowy, to może nie jest najskuteczniejsze. To, to są dane dotyczące osób starszych, które jeszcze mają słabą odporność, więc dodatkowo słabo odpowiadają na szczepienie. Natomiast proszę zwrócić uwagę, że im poważniejszy punkt końcowy, tym skuteczność szczepienia jest większa. Czyli mówiąc krótko, szczepienie bardzo łatwo chroni nas przed zgonem, a trudno uzyskać tą sytuację, którą wszyscy sobie życzymy, czyli żeby nie chorować. Tak graficznie pokazałbym to w ten sposób, że w tej piramidzie następstw zdrowotnych grypy schodzimy sobie piętro niżej. No proszę Państwa, jak to jest istotne, to chyba nikomu nie muszę tłumaczyć. Już pomijam, że lepiej kilka dni poleżeć we własnym łóżku niż w szpitalu, ale już różnica między zgonem a pobytem w szpitalu jest jeszcze większa, a te linie, które oddzielają te stany, są bardzo wąskie. Także chcę przez to powiedzieć, że czasami niewiele trzeba zrobić, żeby to jedno piętro zejść niżej. I to właśnie zyskujemy dzięki szczepieniom. Także szczepienie, poza tym, że łagodzi przebieg, zmniejsza ryzyko rozwoju powikłań, skraca czas trwania objawów, co ma znaczenie bardzo, bardzo konkretne, to zmniejsza zaraźliwość do otoczenia, ponieważ zmniejsza replikację wirusa. I proszę Państwa, podsumowując, bo uważam, że najważniejsze rzeczy o grypie powiedziałem, grypa i COVID to w tej chwili są najgroźniejsze zakażenia wirusowe dróg oddechowych. Krótki komentarz. Jak ktoś trafia do szpitala, naprawdę jest mu drugorzędna sprawa, czy to wirus grypy, czy wirus COVID. Ważne, co, się, co do tego, jakie są efekty. Szczepienia zapobiega, a przynajmniej łagodzi grypę, co jest równie ważne, i zmniejsza jej zaraźliwość. I wreszcie, biorąc pod uwagę, ja dzisiaj to mówię o, o, głośno, że będzie ciężki sezon grypowy, warto się do tego sezonu przygotować poprzez szczepienie.